Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będzie taki inny y, film, bo to nie będzie o koniach, tylko po prostu będzie backstage piosenki, którą wczoraj nagrałam. I jestem ciekawa y, waszej reakcji w ogóle. Czy w ogóle się spodziewaliście, że ja stworzę piosenkę? Um, to jakby cover jest piosenki, no bo to jest od, y, od Alicji Malec. I po prostu dlaczego wybrałam tą akurat piosenkę? Ponieważ właśnie chciałam wam podziękować za to wszystko, co dla mnie robicie, ile was tu jest, jest w ogóle. No i ogólnie chciałam bardzo podziękować. I drugie to chodzi o to, że ostatnim razem pytałam się was na Instagramie i na YouTubie, jaka jest wasza ulubiona piosenka. I dużo też niektórych osób pisało mi, że właśnie dziękuję od Alicji. Więc między innymi też właśnie zdecydowałam, zdecydowałam się na tą piosenkę i ją zrobiłam. Jestem ciekawa, jak się przyjmie w ogóle. I teraz tutaj macie pokazane wszystkie etapy, jak robiłam tą piosenkę i w ogóle. Jestem ciekawa. Dużo siedziałam nad tą piosenką, bo a to na przykład mi coś nie wyszło, a to to dużo musiałam poświęcić też czasu na nagrywanie tego, bo zrobiłam to w trzy godziny chyba robiłam. Więc klip mi dużo zajął czasu, więc robiłam to około chyba dwa tygodnie. A teraz będziecie mogli zobaczyć urywki tego, więc uwaga. Hejka, ogólnie teraz będziecie widzieć, jak to mi wszystko poszło i te wszystkie próby. Jakby co tutaj telewizor będzie chodził, bo tutaj jest pokazane jakby nagry- jak nagrywałam, ale e, będziecie słuchać moje próby, więc ping! Dziękuję, dziękuję, a, dziękuję, dziękuję. A. Kurde, znów się pomyliłam. Niektóre po prostu musiałam pisać, bo no nie wiedziałam, jak to pokazać, na przykład tysiąc słów, nie? Muszę się wylot, która kiedyś odwdzięczę się.
Dziękuję, dziękuję. Żeby unormować puls. Mm. Jeszcze raz. Żeby unormować puls. Żeby unormować puls. No i git to chyba było. Żeby unormować puls, muszę odpocząć, aby wykonać kolejny ruch. Mam duże plany, więc dziękuję wszystkim już. Dziękuję. Dziękuję. Jezu. Dziękuję wszystkim już. Dziękuję wszystkim już. Dziękuję wszystkim już. Dziękuję wszystkim już. Dziękuję. Kurde, no teraz mi się informacje jakieś przychodzą. Dobra. Więc dziękuję wszystkim już. Mm. Dziękuję, dziękuję. A miniaturkę dopiero, e, ogólnie miniaturkę dopiero robiłam po nagrywaniu teledysku i myślę, że wyszło git. E, tylko, że jeden minus, to tam jest statek i drzewa, a na, na miniaturce Alicji nie ma, ale no starałam się.
Jestem jakby
Na Brookhaven niestety musiał być ten statek, no. Jakby nie było tego statku, by było idealnie. Zrobiłam taką samą pozę jak ona. Tak samo ten, napisałam w ogóle tą samą czcionką, więc myślę, że wyszło git, ale to ocencie w komentarzu, jak mi ogólnie poszedł cały teledysk, piosenka i miniaturka ogólnie.
za zamkniętymi drzwiami zostaną łzy.
Więc w komentarzu piszcie na przykład po, podpunkt pierwszy, nie? Kółeczko. Yy, miniaturka. Wszystko, yy, nie no, git, yy, przeszkadza na przykład drzewo, yy, czy tam łódka, czy tam w ogóle co tam, coś tam napiszecie. Yy, drugi klip.
Dziękuję, Nati, że podałaś mi rękę.
Yy, fajnie. Yy, git wyszło.
Dzięki tobie
Próbowałam e, odzywać co do jakby każde słowo chciałam zrobić tak, żeby na przykład było nie. Będę silniejsza już. Na przykład pod, podpunkt trzeci, jak zaśpiewałam, nie, to możecie na przykład ocenić jakby. Wszystko co ogólnie, co chcecie, możecie pisać w komentarzu i powiedzcie, jak mi poszło.
tysiąc powodów, za które kiedyś odwdzięczę się.
Mam ogólnie jeszcze dwa plany na piosenki, ale jeżeli macie jakieś swoje ulubione, to piszcie w komentarzu.
Dziękuję, dziękuję.
Może wybiorę jakąś waszą ulubioną piosenkę i ją zaśpiewam.
Dziękuję, dziękuję.
Mam dwa pomysły. Pierwszą mogę wam powiedzieć, a drugą nie.
Dziękuję, dziękuję.
E, pierwsza to jest coś od Roxany Węgiel. Ale dalej wam nie powiem, bo mam pomysł jeszcze zrobić dwa covery, czyli bym miała trzy covery. Czyli dziękuję Roxy i jedna tajemnicza, czego nie powiem.
Dziękuję, dziękuję, o, dziękuję.
Więc możecie pisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona. A teraz wracam do dnia, czekajcie, dnia trzynastego kwietnia, bo tam nagrywałam połowę klipu, <laughs> że tak powiem.
Chciałabym powtórzyć tysiąc, za które, za które kiedyś odwdzięczę się. Lecz niestety tysiąc słów muszę się
Więc wracamy, już nie będę robić tych przebitek polskiego, ale już nie chce mi się to robić. <laughs> Sorry. Dobra, hejka, witajcie w <laughs> trzynastym kwietniu w ogóle. Co ja nie, ja nie wiem, co ja gadam, ale dobra. E, witajcie.
zabija mnie nawet, zabija mnie nawet.
E, możecie ocenić ogólnie, jak mi poszło. Pewnie to już chyba mówiłam. dziesiątego kwietnia, bo już to mówiłam, ale dobra, powiem jeszcze raz. Możecie oceniać w komentarzu, jak mi poszło. Jestem e, podjarana trochę e, tą nutą.
Mam dużo planów, mam, du-
Więc tak, może w przyszłości zrobię swoją piosenkę, ale jeszcze nie wiem. Jak już bym tworzyła, to dopiero gdzieś tak we wrześniu, w sierpniu.
mam dużo planów, mam dużo planów, więc dziękuję wszystkim już.
Ale raczej na razie nie mam tego, znaczy mam w planach, ale nie wiem jeszcze.
Dziękuję wszystkim już.
No więc tak. Ogólnie na, na początku piosenki napisałam, o co jakby chodzi, dlaczego ją na- zrobiłam. Napisałam tylko jedną regułę, dlaczego ją zrobiłam. Drugą tutaj możecie zobaczyć właśnie na początku, widzieliście? I te chmury, tak jak u Alicji, zrobiłam.
Dziękuję, dziękuję.
I na końcu kociaka dałam.
Dziękuję, dziękuję.
Ogólnie ja też mam koty. Więc dałam kociaka mojego.
Dziękuję, dziękuję.
Ale jeżeli chcecie więcej informacji, to możemy zrobić odcinek z Q and A i się będziecie pytać o coś, o różne pytanka.
Dziękuję, dziękuję.
Jestem ciekawa, co was najbardziej ciekawi. No i widzę, że już to będzie koniec. Jeszcze została minuta i trzydzieści sekund. E, tutaj wam dziękuję ogólnie jeszcze. Tylko e, kocham was i jak zwykle nahashtagowałam, ja nie wiem. Ogólnie e, na e, Horse mi nie hashtaguje, a na Brookhaven hashtaguje. Ja nie mogę. W ogóle co to się dzieje? No ale dobra, musiałam to jakoś napisać, żeby wam to powiedzieć. Jakby co tego, tej klawiatury i tego wszystkiego nie będzie w klipie, więc możecie zobaczyć sobie. Bo tego nie będzie, bo to by było brzydkie. No, tutaj jeszcze dziękuję wszystkim za wszystko. Za wszystko, co dla mnie robicie. I filmik z tego dziękowania, za to dziękuję, będzie Dzisiaj zresztą, czyli piętnastego kwietnia, piętnastego kwietnia, tak, w sobotę. Więc już zbliżamy się ku końcowi. Jeżeli film wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo filmy pojawiają się co tydzień w soboty, więc musicie uważnie patrzeć, bo będą teraz grube odcinki dla was. Też dużo, bardzo dużo rzeczy będzie. Chyba. No tak, tak, tak. Co to znaczy w ogóle chyba. Tak będą. Więc wyczekujcie i piszcie w komentarzu, jak wam się podoba. Papatki!